Twemu sercu cześć składamy, o Jezu nasz, o Jezu, Twej litości przyzywamy, o Zbawicielu drogi. Chwała niech będzie zawsze i wszędzie Twemu sercu, o mój Jezu.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Msza Święta to spotkanie z żywym Jezusem. Pragniemy Mu towarzyszyć jak apostołowie i grupa kobiet, które zostały uwolnione od złych duchów i chorób. Pan Jezus wędrował przez miasta oraz wsie Galilei po to, aby przekazywać wszystkim dobrą nowinę o Królestwie Bożym. To zadanie ma stać się również udziałem dzieci i młodzieży, wychowawców, których polecamy Bożej opiece w tygodniu modlitw o wychowanie. W naszych modlitwach pamiętajmy też o rocznicy najazdu Związku Radzieckiego na Polskę w 1939 roku oraz o wszystkich, którzy polegli na wschodzie, walcząc o wolność naszej ojczyzny.
A w tej mszy świętej koncelebrowanej modlimy się w następujących intencjach. Pierwsza za zmarłych Włodzimierza i Leokadię Włodarskich, zmarłą Martę i Antoniego Pieniążek, o szczęśliwą wieczność dla nich w niebie, i druga za zmarłego Mariana Paluszek od rodziny Synowskich. Dzięki każdej ofierze mszy świętej może się w nas dokonywać nawrócenie od tego, co grzeszne i słabe, ku temu, co Boże. Odrzućmy więc od siebie wszelkie zło. Panie Jezu, który czynisz nas wolnymi, zmiłuj się nad nami. Chryste, który umacniasz naszą miłość w Eucharystii, zmiłuj się nad nami. Panie Jezu, który pragniesz naszego odważnego świadectwa wiary, zmiłuj się nad nami. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Módlmy się. Boże Stwórco i Rządco Wszechświata, wejrzyj na nas i daj nam całym sercem służyć Tobie, abyśmy mogli doznawać skutków Twojego miłosierdzia przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Tymoteusza. Najmilszy, tych rzeczy nauczaj i do nich zachęcaj. Jeśli ktoś naucza inaczej i nie trzyma się zdrowych nauk Pana naszego Jezusa Chrystusa oraz nauczania zgodnego z pobożnością, to jest nadęty, niczego nie pojmuje, lecz choruje na dociekanie i słowne utraczki. Z nich rodzą się zawiść, kłótliwość, bluźnierstwa, złośliwe podejrzenia, ciągłe spory ludzi o wypaczonym umyśle i pozbawionych prawdy. Ludzi, którzy uważają, że pobożność jest źródłem zysku. Wielkim zaś zyskiem jest pobożność w połączeniu z poprzestawieniem na tym, co się ma.
Nic bowiem nie przynieśliśmy na ten świat, nic też nie możemy z niego wynieść. Mając natomiast żywność i odzienie i dach nad głową, bądźmy z tego zadowoleni. A ci, którzy chcą się bogacić, popadają w pokusę i w zasadzkę diabła oraz w liczne niezrozumne i szkodliwe pożądania. One to pogrążają ludzi w zgubę i zatraceniu, albowiem korzeniem wszelkiego zła jest chciwość pieniędzy. Za nimi to, uganiając się, niektórzy zbłądzili z dala od wiary i sobie samym zdali wiele cierpień. Ty natomiast, o człowiecze Boży, uciekaj od tego rodzaju rzeczy, a pożądaj za sprawiedliwością, pobożnością, wiarą, miłością, wytrwałością, łagodnością. Walcz w dobrych zawodach o wiarę, zdobywaj życie wieczne. Do niego zostałeś powołany i o nim złożyłeś dobre wyznanie wobec wielu świadków. Oto Słowo Boże.
Ubodzy duchem mają wstęp do nieba. Ubodzy duchem mają wstęp do nieba. Dlaczego miałbym się trwożyć w dniach niedoli, gdy otacza mnie złość podstępnych, którzy ufają swoim dostatkom i chełpią się ogromem swego bogactwa. Ubodzy duchem mają wstęp do nieba. Nikt przecież nie może samego siebie wykupić, ani nie uiści Bogu ceny za siebie należnej. Nazbyt jest kosztowne wyzwolenie duszy i nigdy mu na to nie starczy, aby żyć wiecznie i nie ulec zagładzie. Ubodzy duchem mają wstęp do nieba. Nie martw się, gdy ktoś się wzbogaci, gdy wzrośnie zamożność jego domu, bo kiedy umrze, nic nie weźmie z sobą, a jego bogactwo za nim nie pośpieszy. Ubodzy duchem mają wstęp do nieba.
I chociaż w życiu schlebia sam sobie, będą Cię sławić, że urządziłeś się dobrze. Iść musi do pokolenia swych przodków, do tych, co na wieki nie ujrzą światła. Ubodzy duchem mają wstęp do nieba. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że tajemnicę Królestwa objawiłeś prostaczkom. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus wędrował przez miasta i wsie, nauczając i głosząc Ewangelię o Królestwie Bożym. A było z nim 12 oraz kilka kobiet, które zostały uwolnione od złych duchów i od chorób. Maria zwana Magdaleną, którą opuściło 7 złych duchów, Joanna, żona Chuzy, rządcy Heroda, Zuzanna i wiele innych, które im usługiwały, udzielając ze swego mienia. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Panu Bogu, który nieustannie troszczy się o nasze życie, powierzmy modlitewne intencje. Aby pasterze Kościoła ukazywali wiernym wartość i znaczenie Eucharystii, Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Aby ci, którzy wspierają dzieło wychowania z pomocą łaski Bożej, mogli skutecznie realizować swoją misję, Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Aby dzieci i młodzież sprawiające problemy otrzymały potrzebne wsparcie, Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za naszych bliskich zmarłych w tej mszy świętej, szczególnie za Włodzimierza i Leokadię Włodarskich, Martę i Antoniego Pieniążek, o szczęśliwą im wieczność w niebie oraz za Mariana Paluszek. Ciebie prosimy. Za nas samych, abyśmy żyli na większą chwałę Bożą. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas.
Bądź uwielbiony, Panie, za Twoją wielkość, której doświadczamy każdego dnia. Dziękujemy Ci za otrzymane dobra i prosimy o przyjęcie naszych próśb przez Chrystusa, Pana naszego.
Czego chcesz od nas, Panie, za Twe hojne dary? Czego za dobrodziejstwa, którym nie masz miary? Kościół Cię nie ogarnie, wszędy pełno Ciebie, i w otchłaniach, i w morzu, na ziemi i w niebie. Złota też wiem nie pragniesz, bo to wszystko Twoje. Cokolwiek na tym świecie człowiek mieni swoje. Wdzięcznym Cię tedy sercem, Panie, wyznawamy, bo nadto przystojniejszej ofiary nie mamy.
Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący.
Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego.
Miłosierny Boże, daj się przejednać naszymi modlitwami i przyjmij łaskawie ofiary Twojego ludu. Niech to, co każdy złożył na Twoją chwałę, posłuży wszystkim do zbawienia. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim wznosimy je do Pana.
W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu.
Godne to i sprawiedliwe.
Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy Tobie, Ojcze Święty, zawsze i wszędzie składali dziękczynienie przez umiłowanego Syna Twojego Jezusa Chrystusa. On jest Słowem Twoim, przez które wszystko stworzyłeś. Jego nam zesłałeś jako Zbawiciela i Odkupiciela, który stał się człowiekiem za sprawą Ducha Świętego i narodził się z dziewicy. On, spełniając Twoją wolę, nabył dla Ciebie lud święty, gdy wyciągnął swoje ręce na krzyżu, aby śmierć pokonać i objawić moc zmartwychwstania. Dlatego z aniołami i wszystkimi świętymi głosimy Twoją chwałę, razem z nimi wołając: Święty, święty, święty Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości.
Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu. Wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa.
Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Markiem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogurodzicą, Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa.
Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Pouczeni przez Zbawiciela i posłuszni Jego słowom, ośmielamy się wołać: Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem, wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa.
Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała.
Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję, prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży,
Który gładzisz grzechy świata,
zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas spokojem. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza.
Idzie, idzie Bóg prawdziwy, idzie sędzia sprawiedliwy. Stańmy wszyscy pięknym kołem i uderzmy przed Nim czołem. Stańmy wszyscy pięknym kołem i uderzmy przed Nim czołem. Idzie, idzie Bóg łaskawy, idzie Twórca wszego prawy. Stańmy wszyscy pięknym kołem i uderzmy przed Nim czołem. Stańmy wszyscy pięknym kołem i uderzmy przed Nim czołem.
Módlmy się. Prosimy Cię, Boże, niech działanie niebieskiego daru przeniknie nasze dusze i ciało, aby stale kierowała nami łaska, a nie nasze upodobania. Przez Chrystusa Pana naszego. Święty Michale Archaniele, Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
O Maryjo bez grzechu poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy. O Maryjo bez